Szumne reklamy czytane głosem podekscytowanego lektora to nie wszystko. Dyski S S D to znacznie szerszy temat, niż moglibyście się spodziewać. Jednak spokojnie, nie będę Was dzisiaj zarzucać liczbami. Zacznijmy od czegoś prostszego. Dyski półprzewodnikowe w opozycji do klasycznych dysków twardych znacznie różnią się budową. Nie ma tam miejsca dla magnetycznej igły oraz obracających się talerzy. Magazynem dla naszych danych są małe kostki pamięci, dzięki czemu uzyskujemy szybszy dostęp do naszych plików. Więc tak, S S D-ki zawsze będą miały przewagę nad dyskami H D D. Jednak pojęcie to mocno się rozgałęzia i niestety nie starczy nam dzisiaj czasu, by o tym wszystkim opowiedzieć. Wróćmy więc do najważniejszych cech z punktu widzenia klienta – szybkości działania. Zacznijmy od prostej tabelki. Kiedy porównamy sobie typy dysków S S D do czegoś bardziej przyziemnego, sprawa wydaje się prostsza. Niech dysk SATA reprezentuje Volkswagen Golf. Świetny samochód, jednak kiedy w lusterku wstecznym zobaczy Porsche, to nie trudno przewidzieć, co zaraz się wydarzy. Tym Porsche są właśnie dyski N V M E. Potrafią one być wielokrotnie szybsze, mimo że nie zawsze widać to na pierwszy rzut oka. Na tej małej płytce drukowanej możemy pomieścić nawet kilka terabajtów danych. Jest to dysk S S D M dwa, jednak jego szybkość nie zależy od złącza, a od interfejsu wykorzystywanego do komunikacji z procesorem. Najważniejsze to dokładnie przeczytać specyfikację takiego dysku i jeżeli trafimy na dysk N V M E, upewnić się, że nasza płyta główna takowy interfejs obsługuje. Czy mimo tej ogromnej różnicy prędkości zwykły użytkownik w ogóle ją odczuje? Oczywiście to zależy, jednak w większości wypadków nie. Można więc uznać, że te sześciokrotne zyski na co dzień nie robią większej różnicy. Jednak przy profesjonalnym zastosowaniu prędkość ma znaczenie. Dokładnie jak w przypadku samochodów. Porsche w mieście nie wykorzysta całego swojego potencjału, ale kiedy wyjedzie na tor, sprawy mają się już inaczej. Całkiem sporo jak na krótki wstęp do tematu, prawda? Jeżeli od tych wszystkich informacji nie rozbolała Was jeszcze głowa, a chcielibyście się dowiedzieć więcej, to śmiało dawajcie znać w komentarzach. Do zobaczenia!